Ohayō gozaimasu, z tej strony Kawaii Brunette. Dzisiaj zrecenzuję drugi tom mangi Reversal. Drugi i niestety ostatni. Dlaczego niestety? Bardzo ta manga mnie pozytywnie zaskoczyła. Drugi tom jest jeszcze lepszy od pierwszego, ale niestety nie zamyka naszej historii, nie zamyka wątków, pewne są otwarte, nie wszystko jest wyjaśnione i kurczę, tak bardzo żałuję, że nie będzie trzeciego tomu. Moim zdaniem trzeci tom byłby świetnym dokończeniem historii, gdyby autorka chciała tam wszystko dogłębnie wyjaśnić. Niby w tym drugim tomie wszystko jest wyjaśnione, ale nie do końca. Jest pewien wątek, który nie został opisany, który może wydawać się niezrozumiały. Dlatego mam aż ochotę wysłać list do autorki, żeby spróbowała, zechciała się zastanowić nad tym, czy nie chciałaby napisać trzeci tom. Niestety pewnie nic z tego nie wyjdzie, więc sobie daruję. W każdym bądź razie przypomnę Wam teraz, o czym jest ta manga. Mamy naszą Maiko Ayame, która mieszka w Kyoto. Pewnego dnia znajduje grę, loguje się do tej gry i zostaje zabrana przez tą grę do odwróconej rzeczywistości, w której mieszka, czyli do odwróconego Kyoto w innym wymiarze. Mamy tam, nazwijmy to zombie, chociaż to nie są takie zombie jak z filmów, czyli potwory, które chcą zjeść nasze mózgi. Mamy tam potwory, mamy innych graczy, innych ludzi, którzy zostali wciągnięci do gry, którzy walczą, którzy zabijają i którzy niekoniecznie muszą być naszymi partnerami, mogą być tak samo wrogami. Z tyłu na obwolucie pisze, że jest to manga dla dojrzałych czytelników, czyli no cóż, 10, 12, 13 nie polecam. Dlaczego? Jest tam dużo brutalności, krwi, brzydko powiedziawszy, flaki latają wszędzie, urywają się głowy, ręce, rozbryzguje się wszystko po ulicach, więc no 15+, tak bym to powiedziała. Oczywiście zależy od psychiki, jaki kto ma wytrzymałość, jaką ktoś ma, więc może być 15-latek, który będzie potem miał problemy, a może być 14-latek, który nic mu się nie stanie i nie będzie miał żadnych głupich myśli po takiej mandze. Ale ostrzeżenie jest, gdyby rodzic chciał kupić na prezent swojemu dziecku mangę, to z tyłu jest ostrzeżenie, że jest to manga dla dojrzałych czytelników. Dla mnie, tak jak powiedziałam, manga jest świetna. Zaskakujące, drugi tom jest nawet lepszy od pierwszego. Jednocześnie, cholercia, <laughs> strasznie żałuję, że nie będzie trzeciego tomu. Naprawdę bardzo żałuję. Trzeci tom, gdyby autorka chciała zakończyć pewien wątek, byłby dopełnieniem tego wszystkiego. Oczywiście To pozostawia taki smaczek, coś jest niepowiedziane, niedopowiedziane, można sobie samemu dopowiedzieć. Ja lubię zamknięte historie, jestem osobą, która lubi początek i zakończenie. Może to jest jakieś ograniczenie, ale jednocześnie potem mnie to nurtuje, o tym myślę, zastanawiam się i żałuję, że nie ma zakończenia, powiedzenia wszystkiego. Ja lubię mieć wszystko <laughs> dopowiedziane. Polecam tą mangę, jest naprawdę piękna. Kreska jest cudna. Sama Ayame narysowana jest w tak śliczny sposób, jest to tak śliczna dziewucha. <laughs> Naprawdę ta manga powinna mieć szerszy rozgłos. Teraz za 2 tygodnie wychodzi nowy numer Otaku i będzie tam artykuł poświęcony właśnie tej mandze. Na okładce też będzie się znajdowała Ayame z mangi Reversal. Więc cieszę się, że ta manga ma szerszy rozgłos, że więcej ludzi będzie o niej słyszało, będzie ją czytało, chociażby online. Jeżeli kogoś nie stać, żeby kupić 2 tomy czy tom, to można przeczytać online. Mam nadzieję, że będzie można tą mangę znaleźć. Ode mnie to wszystko. Mam nadzieję, że zachęciłam Was, żebyście ją przeczytali, żebyście ją kupili albo pożyczyli od kogoś. Naprawdę, ludziska, warto. Warto tą mangę przeczytać, poświęcić jej chwilę. To ode mnie na dzisiaj wszystko. Do usłyszenia. Pa, pa!